Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Ale moi drodzy, witam serdecznie! Palion co odwaliło i zaczęła pakować się. Swoje wszystkie rzeczy w domku zaczęła pakować. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co. Czy to oznacza wyprowadzkę? Nie wiem, będziemy z nią gadać, widzowie. Zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał przede wszystkim i wpadajcie na Palion Style. Patrzcie, tu ja wam nie wiem, jak teraz tego pokazać, ale mam wszystkie nowe bryloki obok siebie. O, uwaga. Każdych. Tutaj właśnie w ręce trzymam wszystkich z Palionowa. <laughs> Także widzowie, takie bryloczki możecie zakupić sobie na Palion Style. No i co? Rozpoczynamy. Kurde, boję się tam iść, widzę, do Palionki, bo ona nagle zaczęła być, nie wiem, nigdy jej nie było 2 dni pod rząd ostatnio. O, co ona robi? Widzicie, ona chyba nawet schody se kopie. Zabiera wszystkie rzeczy, jest 2 dni pod rząd na serwerze i ja mam wrażenie, że ona wie w ogóle, gdzie jest Steve, ona wszystko wie, co się dzieje ze Steve'em, nie? Że to jest jakieś... Że znowu ona będzie zła, ja mam wrażenie, że to znowu się coś dzieje złego. Chodźmy do niej, porozmawiamy z nią i wtedy wszystko się...
Co ty tu robisz?
Aha. Dlaczego ty schody zabrałaś? I płotki?
Ma być. A co? Bo to są moje rzeczy.
Czy ty robisz stan surowy swojego domku?
A co to jest? Nie, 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 nie interesuj się, no.
Ale co nie ty, no... Palionka, ty co, czemu rozwalasz dom?
Nie rozwalam, tylko ja się tymczasowo przeprowadzam.
No przestań rozwalać! A dlaczego? Jaki jest powód?
Bo za dużo tego było. Ja już...
Ale czego? Przecież ciebie w ogóle nie było. Co za dużo?
Mi się już to nudzi. Mi się już to nudzi. Ja chcę zmienić otoczenie, chcę zmienić...
Nie rozwalaj domku!
Ale ja zabieram to, co jest moje.
Przestań. No ale czemu ty się... Poczekaj, stój, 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 no możesz poczekać.
Co?
Bo to jest jakieś nieporozumienie. Dlaczego ty nagle rozwalasz wszystko? Zabierasz... Gdzie ty chcesz się wyprowadzić?
Wiesz, że ty mnie nie zatrzymasz, prawda? Ja to rozwalę, a gdzie się mam zatrzymać? No gdzie? No tutaj się przeprowadzę, do mojego starego, pięknego domku.
A, tutaj. <laughs> Ale to co, nie podoba ci się ten domek, czy co, że ja tu jestem?
No, nie do końca, chociaż trochę tak, ale nie o to chodzi.
Co?
Jest inny powód.
Palionka, nie było ci tyle na serwerze, ci się odwaliło. Kto ci namieszał w głowie?
Nie odwaliło, tylko przejrzałam na oczy.
To pewnie Steve. Czemu ty nie? No dobra, ale czemu ty niszczysz schody?
Bo potrzebuję je do mojego domku.
Przestań.
No idź stąd, idź stąd, idź do swojej części, no co ty tu robisz?
Po co do twojego... No nie, no bo chcę cię namówić, no co ty robisz?
Co namówić?
Wszystko niszczysz.
Ja już...
Budowaliśmy tak długo ten dom, Bzyko pomógł nam tutaj udekorować wszystko, a ty to wszystko niszczysz.
Nie obchodzi mnie to. To są moje łóżka, dynia, moja doniczka.
Jeszcze łóżka zabierasz! Nie, to jest nieporozumienie, widzowie.
O.
A i wszystko zabierasz.
I tak.
Mhm.
I wiesz co?
Nie no, świetnie.
To zostawię.
Naprawdę jesteś świetna, nie macie cały czas. A teraz się wyprowadzasz. Ty no, to jest moje, to jest moja część, tego nie tykasz.
No tak, No, ale co z tego? I co z tego? Ale to jest nasz wspólny dom. Ja potrzebuję tego.
Nie tykasz. Wspólny dom, no wspólny dom, ale każdy ma swoją część i to jest kradzież, co ty teraz robisz. Oddaj.
Nieprawda, ja tego potrzebuję, to jest...
Odłóż. Nie. Odłóż.
Nie, nie odłożę tego, ja to potrzebuję.
Ja nie dam rady z tobą. Wracasz, ty masz zawsze jakieś no ale bez przesady! No nie!
Tego też chcę.
Nie, to zostaw, zostaw.
No, to było nasze wspólne. Jak tutaj mieszkałem, to razem tego używaliśmy.
Gdzie wspólne? Miałaś pod schodami i ktoś ci to zabrał. Tu miałaś kiedyś to.
Nie obchodzi mnie to.
No przestań. Ej, no!
No i dobra. Mam wszystko, co chcę. Mhm. Z tego chyba miejsca, tak? O, to jeszcze wezmę.
No nie! Ej, to jest moje, no bez przesady.
No to jest moje, zostaw to. I rybki też są moje.
Nie, no.
Nie są rybki. Nie ma.
Widzisz, wszystkie zdechły, bo przestała się karmić.
Dobra.
Bo ciebie nie było! No czemu mnie bijesz?
A mnie zdenerwowałeś.
No oto!
Daj mi.
Nie no, widzowie, widzicie, co tu się dzieje?
No i teraz ładnie.
Bo moje oczy nie do...
Ale ładne stanowisko.
Nie, tego nie niszcz, to zostaw, no bez przesady już. Wracaj do siebie, palionka. Do siebie!
Wezmę to krzesełko tylko. No, jak do siebie?
Aha, no co?
Nie, dobra. Okej, jak taki jesteś, dobra.
Stój! Możesz, ale uspokój się, uspokój się. No przy...
Zdenerwowałam się.
<gasps> Co to za książka?
Nie czytaj tego!
Witaj, mój kochany, mam nadzieję, że w końcu się spotkamy będzie... Co to jest?
Nie, nie czytaj tego.
Co to jest?
Oddaj mi to. Idę do siebie, oddaj mi to.
<laughs> To jest jakieś stare, czy to jest jakiś żart?
Stare, stare to jest, no daj mi to.
<laughs> To jest niesamowite. Nie, ja to zostawiam, to jest dowód.
Daj mi to.
No oddam ci to, oddam ci to.
Daj mi to!
Nie, nie.
No oddaj, dobra, doigrałeś się.
Nie, dobra, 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 dobra.
No.
Dobra.
Już. Dzięki.
Ale dlaczego?
Ja się przeprowadzam, chwila, bo już nie mam miejsca. Zostaw to! Przestań to stawiać, idę do siebie.
O, to sobie zabiorę, to sobie zabiorę. No co ty robisz?
Co zabierasz?
Cały dom rozwaliłaś.
Nie ma zabierania.
No i poszła sobie do domu, nie mogę.
Nie ma opcji.
Czekaj. Dobra, muszę sobie naprawić to.
Nie.
No poczekaj.
Nie.
Czemu ty mi nie chcesz wytłumaczyć, o co tu chodzi? Naprawdę, nie macie tyle, a teraz jeszcze jakiś list. Co to w ogóle był za list? Co to jest?
A co ciebie to obchodzi? Ja po prostu ci powiedziałam, że mam troszeczkę za dużo tego wszystkiego jest, mam dosyć i chciałabym zmienić swoje otoczenie. Czego nie rozumiesz, no?
Czyli masz innego chłopaka po prostu, rozumiem, spoko.
Nie mam, nieprawda, no.
Tylko lepiej to powiedzieć po prostu, a nie się wyprowadzasz nagle.
Co ty? Ale Ty...
Nie potrafisz nic powiedzieć w twarz i zawsze wszystko ukrywasz, taka prawda.
Co? Nieprawda, nieprawda. Dobra, wiesz co?
No tak to działa, no niestety, palionka.
Wkurzyłam się naprawdę. Ja nie mam do ciebie słów. Przeprowadzam się.
Palionka, wyglądamy jak dwie krople wody, ale wewnętrznie jesteśmy totalnie inni. I to chyba nawet dobrze. Nawet dobrze, że się wyprowadzasz, bo to już jest przesada, co ty robisz, serio.
Myślę tak samo. Wiesz, co ci powiem, Palion? Spotkajmy się dzisiaj po południu na murze. Na murze tam, no, przy tym, jak to się nazywa?
<laughs> Co?
Przy laboratorium Szczypsona. Tam się musimy spotkać i musimy sobie wszystko wyjaśnić, dobra?
Na murze? Jakim murze? Aha, tam na murze.
No tam jest mur przy laboratorium Szczypsona.
Ale, no, ale czemu, nie no, co, no dobra, nieważne.
Nie, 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 to nie jest rozmowa na teraz, bo jestem zła, ty też jesteś zły.
No dobrze, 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 uspokójmy się już, idź, wyprowadź się, już nie dotykaj mnie nawet już.
No, widzimy się po południu. Nara.
<laughs> Co, ty nie wiem, no, co się stało, widzowie, no, nie ma jej miesiąc, wzięła wszystkie rzeczy i się wyprowadziła, nie? Ja idę do Dave'a. Ja chcę zobaczyć, czy on coś o tym wie. Na 100% ma jakoś zamieszany w to jest Steve, bo ja nie wierzę, że z dnia na dzień takie coś się dzieje. To jest po prostu dla mnie nienormalne. O, jest i Dave. Dave!
I got a feeling o... Co?
Dave, widzę, że masz dobry humor, ale ja nie mam.
Czemu?
Chodź. Sprawa wygląda tak.
Dobra.
Palionka się wyprowadziła z domu.
Idę. Co? Palionka? Ale jej nie było, stary, przecież ile jej nie było?
Wczoraj najpierw odwalała.
Czemu się wyprowadziła?
Nie wiem, stary, najpierw wczoraj wypuszcza Steve'a, teraz się wyprowadza.
Tyle czasu jej nie było, no.
I patrz, co ona zrobiła z domem, no zobacz, wszystko zabrała.
Ale jak się wyprowadza? Co jest? Nawet schody?
Zniszczyła nawet schody, no. Wszystko zabiera, łóżka.
Jezus,
Wzięła mi nawet ten, Enderchesta mi wzięła, kowadło mi wzięła, ukradła jeszcze.
ale tego nie wzięła. Ale czemu tobie wzięła? Przecież to nie było jej.
No nie wiem. I jest teraz tam, w tym domku swoim starym. Ja nie wiem, co jej A, i jeśli było śmieszniej, to znalazłem w jakimś piecyku list od jakiegoś chopa, nie?
<laughs>
Że no jakiś miło, <laughs> no.
Co?
To jest nienormalne.
Ja nie... Ej, wydaje mi się, że... Kurde, no nie chcę wysuwać pochopnych wniosków, ale może ma kogoś innego.
Ale... No dobra, ale to czemu mi tego nie powie w twarz? I nie ma jej miesiąc.
No bo, no widzisz, no może przez ten miesiąc była zajęta, no nie wiem, stary, co mam ci powiedzieć, no idziemy do niej, czy co?
Nie, ale to nawet, no...
Nawrzucać jej trochę.
No. <laughs> Nawrzucać jej trochę.
Dawaj.
To pójdź ty z nią porozmawiać, ja chcę posłuchać, co ona powie tobie, a nie mi.
Dobra.
Bo ja z nią nie potrafię już rozmawiać. Mam nadzieję, że Dave to załatwi.
What's up, lady?
Co jest ty? No, co się tu sprowadza?
Słyszałem, że przeprowadziłaś się.
Tak, zgadza się.
No i czemu nie do mnie?
A bo ty jesteś śmierdzący troszkę, no.
Mhm, odezwała się ta czysta. A dlaczego wszystko pozabierałaś, nawet schody? Przecież to jest szczyt chamstwa i buractwa.
Ale to jest sprawa między mną a Palionem, a ty się nie wtrącaj.
Nie powiedziałbym do końca, bo Palion to mój szwagier, a twój nie.
Co?
Jaki szwagier?
No. No szwagier.
Ja mam... Dobra, wyjdź z mojej posiadłości, bo będę musiała użyć przemocy.
Dobra, dobra, ten swój kurde tandetny miecz schowaj, kurde, i się nie pogrążaj ty.
<laughs>
To jest moja posiadłość, proszę z niej wyjść w tej chwili, już!
Słuchaj, twoja posiadłość to jest tam, o, tam jest twoja posiadłość.
Wychodź! Wychodź!
Tam jest twoja posiadłość i tam powinnaś wrócić, a to jest, kurde, zarekwirowany obiekt.
A to to jest? Ty to jesteś zarekwirowany cały, zostaw mnie i wychodź
Czy
Wymówić tego nie umiesz nawet, ty
stąd.
ty widzisz, jaka ona jest niemiła w ogóle?
kobieto. Woman.
Ona nigdy nie była taka niemiła.
O, no widzę właśnie.
Co ty robisz,
Ty się
Co ci odwaliło?
Palion i Dave? Co ty robisz?
znowu się w demona zamieniasz, nie?
Co ci odwala?
Nieprawda!
Lekarza trzeba, czy co?
Teraz jestem o zdrowych zmysłach, jestem w pełni świadoma mojej decyzji i wiem, czym to się może skutkować.
Tak?
Gdybyś była o zdrowych zmysłach, to byś była z Palionem, on ci jest pisany.
Ale to już... <laughs> No właśnie, wyglądamy identycznie, nie rozumiem, co ty odwalasz.
Ty kurde,
Masz jego nick, kurde, w sobie.
może wyglądamy identycznie,
Ty coś ukrywasz ze Steve'em, no.
ale wiele nas różni. Jakim Steve'em? Gdzie jest Steve?
Gdzie jest Steve? No gdzie jest Steve?
No właśnie.
No fajne
Jest z nami Paweł,
Gdzie jest Steve?
pytanie, gdzie jest Steve?
jest z nami Dawid, nie ma z nami Steve'a.
<laughs>
Gdzie jest Steve?
Gdzie jest, kurczę, Steve?
Gdzie jest Steve?
No.
Nie ma! Nie ma, ja chcę go znaleźć!
No, ogarnij się, bo mi zbroję niszczysz.
Aha. Czemu ty jesteś tak niemiła i czemu bijesz?
Kurde, ci zdzielę.
Przestań mi dziewczynę! Przestań mi dziewczynę!
A co ma dziewczyna?
No <laughs> właśnie, co to
Równouprawnienie jest, ty.
Nie ma!
ma być?
Co ty, kurde, ty?
No właśnie.
Przestań mi dziewczynę!
No.
O, zaraz to mocniej się walnie, z rozpędu.
Życia!
<laughs> No.
<laughs> Teraz tak, palionka.
O.
Wychodź!
<laughs>
Mam życia!
Dobrze, palionka, uspokójmy się wszyscy. Przestań być niemiła. Po pierwsze, w ogóle mi nie wytłumaczyłaś.
Nie chcę z wami rozmawiać.
Czemu nie możesz mi powiedzieć, że jest inny chłopak po prostu, że ty już nie chcesz być razem, że to już jest koniec i że już ta miłość już, wiesz, zeschła. Czemu tego nie chcesz powiedzieć?
Wiesz co? No jest to trudne dla mnie, ale wiesz co?
Ale dla ciebie też zaschła? Co czemu ty tak mówisz?
Musimy...
No nie, mówię, że dla niej zeschła, zaschła.
No dobra, ale to dla ciebie też?
<laughs> No nie!
Widzimy się na moście, Palion. Na murze.
Mówisz to z taką ignorancją.
No gdzie? <laughs> No gdzie ty?
Widzimy się na murze, ale bez żaby, bez żaby.
Ale już teraz?
Musimy porozmawiać na poważnie.
Ale przestań mnie atakować.
Już teraz?
Przestań, nie życzę sobie tego. Nie życzę sobie tego.
No nie wytrzymam.
Dobra, na moście. Będę się czekała.
Dobra, idź do niej, stary.
Dobra, stary, ale bądź blisko, stary, zobacz, co ona powie. Na 100% że ze mną zrywa, nie?
Dobra, idę za tobą, idę za tobą, no dawaj.
Na 100%.
Tylko wiesz, będę odległość 10 kratek.
No, tak, bądź tam pod mostem po prostu, tam blisko.
Ale którym? Aha, że tamten most.
Tak.
Dobra. Dobra.
No nie wiem, jestem ciekaw, co ona mi powie. Czyli co, palionka, co, musi dostać kika z Palionowa? Jak <laughs> A co tu się dzieje, no?
<laughs> Co ty?
Nie dam rady z nią w jednym mieście.
Dobra, mam dobrą kampę.
Nie dam rady, nie dam rady. Po prostu już nie wytrzymam. Gdzie ty jesteś?
Na dole, pod mostem.
Dobra. <laughs> <laughs> Wiedziałem, że to powiesz.
Tam, gdzie moje miejsce. Dobra. <laughs> Dawaj, dawaj.
Dobra, idę do niej. Jesteś a widzę twój nick, dobra.
Idealnie na dole, no.
Stresuję się! Widzowie, co ona może powiedzieć? Dobra, chodźmy. Cześć, Palionka.
Dobrze, że jesteś.
Spotykamy się na moście, tak jak kazałaś. Nie wiem po co, nie wiem dlaczego i nie wiem, czemu nie mogłaś powiedzieć mi tego tam.
No dobra.
Tylko w miejscu, co to było? Tutaj Palionka zgodziła się zostać moją dziewczyną. Co, czyli na nowo będziesz moją dziewczyną. Wszystko chcesz zacząć od nowa, rozumiem, tak?
No, powiem tak, Palion, to jest dla mnie bardzo ciężka decyzja i w sumie da bardzo długo myślałam nad tym, ale nie wiem dlaczego. Czy ty coś do mnie czujesz?
No, nie macie miesiąc, cały czas czekam i tęsknię, a ty co, nie macie.
No właśnie, no ja mam podobnie. Ja niestety, ale nie wiem dlaczego ostatnio przestałam jakby, no nie wiem, no czegoś mi brakuje w tym związku.
Dobra, ja już wiem, dlaczego tu jesteśmy, no wyduś już, wyduś to z siebie, ale ja chcę wiedzieć dlaczego, bo ty w ogóle nigdy nie mówisz dlaczego, tylko mówisz, no, wszystko omijasz zawsze, tak omijasz wszystkie tematy.
No chodzi o to... Dobra, Palion, no więc pomyślałam, że musimy zrobić sobie przerwę między naszym związkiem i po prostu powinniśmy odpocząć.
Przerwę, na pewno przerwę. Palionka, ja nawet na sklepie mam twój bryloczek, mam nawet na sklepie twój.
No po prostu zerwać musimy. Coś tu... Ja wiem, ale...
A ty chcesz przerwę robić.
No coś tu nie pasuje, no przepraszam cię.
To jest smutne.
Coś tu ewidentnie...
Co nie, ale...
Jaką przerwę, ty wariatko! Nie ma przerw w kochającym się związku!
Jest przerwa, teraz będzie, a ty tak robisz.
Dobra, ale dobra, jak już chcesz przerwę, powiedz mi tylko dlaczego. Czemu nie potrafisz powiedzieć dlaczego? Dlaczego?
No dobra, powiem ci. Po pierwsze, nie gram, czuję, że coś między nami nie gra. No a po drugie, jest ktoś, kto mi się podoba.
Ha! Zawsze jest ktoś, kto ci się podoba.
No kto? Kto? To jest już chyba szósta osoba. Naprawdę, ja już mnie to nie dziwi, nie?
Ja nie wiem, czy mogę ci teraz powiedzieć.
Znajdę nową, będę musiał znaleźć nową dziewczynę, no.
Dlatego niestety zniszczmy
Spokojnie, poszukamy.
<laughs> Znajdziemy.
tą tabliczkę tutaj i zapomnijmy o tym, dobra?
Ale nie chcesz, to jest pamiątka, nie!
Tu pamiątka była, ty kurde!
Nie!
Co ty robisz?
Trudno, nie, tego nie może tutaj zostać.
No ale czemu?
Już nie jesteśmy razem.
No ale co z tego?
To było początki Palionowa to były.
Przecież to kurde był, no, sentyment.
Początki Palionowa.
Co ty
Nie,
I ty to zniszczyłaś
zrobiłaś?
tego było za dużo.
wspomnienia.
Ten sentyment,
Women moment znowu.
Przecież ty mówiłaś, że przerwę chcesz, a nie totalnie ze mną zrywasz.
No jak tak chcesz, to...
Co?
Tak, no zrywam.
Ale on tak nie chce, on nic nie powiedział.
Ale ja tak nie...
Zrywam z sobą, Palion, ja mam dosyć. Po prostu.
<laughs>
Nie chcę już cię widzieć.
<laughs> Ale cyrk.
Mam
Ale cyrk.
O Boże, nie mogę.
osobę, która mi się podoba i nie zmienię nic z tego zdania. Przepraszam cię.
Jesteś, nie, ja tego nie szanuję, nie?
Spędziliśmy wspólnie wiele wspaniałych chwil, ale to
Palionka, ale ja nie wytrzymam z tą w jednym mieście, ja nie wytrzymam z tą w jednym mieście.
musiało kiedyś po prostu się stać.
Ja nie podołam, ja nie podołam, ja nie podołam w jednym mieście.
To tyle. Żegnaj, Palionie.
Dobra, Palion, nie stresuj się.
Nie dam rady z tą w jednym mieście, no nie dam rady.
Życzę ci wszystkiego dobrego.
Dobra!
Zniknij mi z oczu, błagam, błagam, błagam.
Women, idź stąd.
Nie stresuj się, stary, będzie dobrze.
Jezus, czemu ona to zniszczyła? No dobra, no to co no...
Nie martw się, nie martw się. Idziemy, tak, słuchaj. Akcja naprawa hard Paliona. Ha.
Naprawa chat.
Idziemy tak. Najpierw idziemy na miasto. Ale nie możesz ubrać się w normalną, tą zwykłą koszulę.
Aha.
Musisz ubrać się w garnitur. Nie w tą, w garnitur.
Garnitur.
I idziemy.
No. Ale ty na serwerze jest tylko już Milki, tu już nie ma innych dziewczyn.
I szukamy nowej! Ale słuchaj, mury Palionowa nie wiadomo dokąd prowadzą. Znaczy wiadomo, ale nie wiadomo co jest za nimi.
Aha, czyli możliwe, że są jeszcze <laughs> jakieś dziewczyny.
No pewnie.
Powiadasz. Mhm.
Żyję takim przekonaniem od 2 lat, no póki co to nic nie ma, ale wiesz, no ale może będzie, nie? No wiesz, no trzeba poszukać.
Mhm.
Ogórków jest więcej niż żab na świecie.
No.
To akurat chyba prawda, nie?
<laughs>
<laughs> No chyba tak, nie?
Ja pierdzielę, jaki tekst.
Czy nie?
Jeszcze wymyślony przez ciebie. Piękne, piękne, dobra, poprawiłeś mi humor tutaj.
No na pewno.
Możemy wracać do domu, ja idę się z tym przespać i zobaczymy jutro, jak to będzie.
Nie martw się, będzie dobrze, pamiętaj, kobieta, no to kobieta.
Wystarczy, no. Widzowie, subskrybujcie kanał, wpadajcie na Palion Style. Zakupieniem rzeczy na Palion Style poprawicie mi humor. Trzymajcie się.